Szczęść Boże, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie w święto świętego Tomasza Apostoła. Tekst, który dziś jest naszym przewodnikiem, który czyta nasze życie, to fragment Ewangelii według świętego Jana, rozdział 20. Ale Tomasz, jeden z 12 zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce, podnieś rękę i włóż w mój bok, a nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Najpierw takie ogólne wprowadzenie. Jesteśmy w tym momencie zmartwychwstania Jezusa. To jest coś niesamowitego. Nie ma Tomasza na spotkaniu z Jezusem, kiedy Jezus przyszedł w dniu zmartwychwstania. Jezus spotkał się z apostołami, Tomasza nie było. Teraz, kiedy oni mówią: widzieliśmy Pana, On tu przyszedł, tak opowiadają to, co się stało, on mówi: nie uwierzę. A ostatecznie, kiedy Jezus przyszedł, to Tomasz wyznaje wiarę. I wiecie, powiem wam szczerze, że denerwuję się, kiedy tak się mówi niewierny Tomasz. No, jest taki związek frazeologiczny, już tego nie zmienimy, tak? A chciałbym, żebyśmy na Tomasza popatrzyli troszeczkę inaczej. Pierwsza sprawa. Jeśli separujemy się od innych wierzących, jeśli próbujemy iść tylko sami, jeśli nie jesteśmy we wspólnocie ludzi wierzących i że to jest realna wspólnota, bardzo często nie doświadczamy Pana. Bardzo często możemy gdzieś tutaj pogubić się. Może nas minąć coś, co Pan przygotował.
No, można by tak powiedzieć. Chcesz mieć kłopoty wewnętrzne, odłącz się od wspólnoty. A już nie daj Boże od Kościoła. Więc szukaj ludzi, którzy niosą też Jezusa, spotykają się z Jezusem i bądź z nimi, bo wtedy Jezus przychodzi tam, gdzie dwaj albo trzej zebrani są w imię moje, tam jestem pośród nich. Tak? Czemu protestuję, że Tomasz nie jest ten niewierny Tomasz? Nie lubię tego określenia, dlatego że może trzeba powiedzieć, że Tomasz jest po prostu no, dobrym naszym nauczycielem. To znaczy nie wystarczy w życiu mieć tylko relację, że Pan coś czyni. Pan przez ciebie uzdrawia. Ilu uzdrowiłeś? Pan przez nas wszystkich zmienia świat. Ilu zmienił przez ciebie? Jak zmienił przez ciebie? Nie? O to chodzi, żeby mieć doświadczenie, osobiste spotkanie. Nie wystarczy tylko czytać kolejne książki, tak, o mistykach, o jakichś tam ludziach, bo widzieli to, tamto, przeżyli to i tam. I niektórzy będą nasyceni tą literaturą, ale jakie jest ich osobiste spotkanie? Więc Tomasz chce mieć osobiste spotkanie z Jezusem. On nie chce swojego życia bazować, budować, wznosić tylko na takim fundamencie, bo ktoś mi powiedział. Nie? Druga sprawa. Liczy się w tym wszystkim nie tyle głowa, ile doświadczenie. Głowa też jest potrzebna. Nasze rozumowanie, teologia, tak, to wszystko jest ważne. Ale liczy się doświadczenie. A w tym doświadczeniu świadectwo. Świadectwo, moje świadectwo, które wynika z mojego doświadczenia. I trzecia rzecz, to jest prosta, to jest to, że po prostu bądźmy w Kościele i zestrajajmy doświadczenie moje z doświadczeniem Kościoła. To jest w ogóle droga bezpieczeństwa. Tak? Że jeżeli tylko ja będę absolutyzował swoje osobiste doświadczenie, a nie będę patrzył też na doświadczenie Kościoła, to zbłądzę. Ale też mogę utracić prawdziwość tego spotkania z Bogiem. Pogubię się po prostu. To słowo nas do tego właśnie wzywa, byśmy szli razem i spotykali Jezusa razem, a jednocześnie w tym razem mieści się każdy z nas osobno. No, to chyba nie taki niewierny Tomasz, nie? Może geniusz? Geniusz wspólnoty? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, przemyślmy to, warto.